Daniel Obajtek przedpłacił na ropę czterysta milionów dolarów do Wenezueli. Tak przynajmniej piszą w różnych mediach. To kupa pieniędzy. No i tak podobno to przez Szwajcarię, przez jakiegoś kumpla, ale w końcu dla Wenezueli zapłacił. No i tak potem wszyscy machnęli ręką, e, ta Wenezuela pewno nie odda, czy co. Ale trafiło się, trafiło się, że akurat zaprosił do Nowego Jorku prezydenta Wenezueli Donald Trump. No może trochę taki dziwny sposób. No i ten, że ten prezydent jest w tej Wenezueli, a Ameryka prawdopodobnie rządzi teraz tą Wenezuelą. To może by kolega pana Trumpa, czyli pan Karol, zadzwonił do niego, mówi: ty Donald, słuchaj, ja wiem, że jemu imię Donald łatwo nie przychodzi przez usta, ale jednak, wiesz co, my tam mamy u was czterysta milionów dolarów w ropie, no to może byście nam, no, że oddali tę ropę, co? Jak już tego, no. I kochani, <laughs> znam ich znaj- co znajomi są dobrzy, to koledzy są, więc na pewno <laughs> Donald powie Trumpu, ej, co ty tam, na pewno, natychmiast Karolku, zaraz idą do was statki, będą płynęły. No i szykujcie się, to na wiosnę zaczną dopływać. Ropa potanieje, to i benzyna potanieje, może dwa złote będzie. To kombinujcie, gdzie tu jechać, no. Tylko nie, że tam do Portugalii, no bo do Portugalii to za daleko, bo to trzeba będzie po drodze gdzie indziej. Gdzieś tak tu blisko, na Węgry i z powrotem, o, albo po Polsce, pojeździć, nareszcie kraj zwiedzić, benzyna tania, a na Węgrzech może kogoś znajomego spotkacie, no. Także szykować się, bo na pewno pan prezydent załatwi z tym drugim prezydentem. Znowu dobra wiadomość na nowy rok.